Nadchodzi wieczór. Jak słychać w tle, pora na modlitwę. Nie, ale dzisiaj ładnie śpiewają. No, ten kawałek mi się podoba. <laughs> Bo czasami to tak brzmi, tak jak ja się śmieję z nich. Ja mówię, jakby ktoś się czegoś najadł i jemu brzuch bolał. Takie ojojojoj, ojojojoj. Wait a moment, because I want to show people African sky. Look how the clown is. Is nice. Yeah. No and tak, aha. No i dzisiaj chyba w nocy może popadać deszcz. No bo zobaczcie, jakie to są chmury. O, tu jest Lamin Paskuda w rasta koszulce, tak, z kutlasem. <laughs> Udawał, że pracował. Wsadził parę kijków. No i to tyle. I to tak wygląda, o, zachód słońca w Busumbali. No, maybe this rain, maybe. But they're very nice. No i to takie są, dzisiaj to są takie chmury do wyobrażania sobie. O, tak jak ja to nazywam. Można leżeć i tak sobie wyobrażać różne zwierzątka przeważnie, tak. Lubię zachód słońca, bo już nie jest tak gorąco. Ja to ostatnio to już się zmądrzyłam sobie, wiatrak na werandę postawiłam.
I can see a dinosaur in the sky.
No mówię, dlaczego nie? Co?
I can see a dinosaur in the sky. Dinosaur.
What you see?
Dinosaur. You don't know dinosaur?
No.
Godzilla. You don't know Godzilla?
A Godzilla! <laughs> Dinozaur!
Ah, dinosaur.
A dinosaur?
Yeah.
Dinosaur?
Yeah.
<laughs> Dinosaur, okej.
Right. The small one.
Godzilla widzisz.
Yeah, it is facing like this. You can see the hand like this, and you can see the.
Ok. A no faktycznie, no masz rację.
It's demolition now.
No, Alu też ma wyobraźnię, tak, bo żeśmy kiedyś właśnie razem.
Yeah, maybe the wind is scattering it now.
Aha.
Now it is deforming.
No, fajne chmury, no ślicznie, zobaczcie, jakie światełko ładne. <laughs> No, kiedyś żeśmy byliśmy nad oceanem, to takiego konia żeśmy białego z chmur widzieli, ale to autentycznie. Tak wyraźny, taki rumak biały z taką białą grzywą. O, a ten się drze z tego meczetu. Codziennie, ja nie wiem, opieprza ich, zły jest na nich, czy nie wiem, o co mu chodzi. Drze się, drze się codziennie. O, o, teraz. No. No i fajnie śpiewał to ten, wszedł mu w melodię. O. No i zawodzi. I już teraz nie jest fajnie. A <laughs> dzisiaj o 2:00 to ja mówię, kiza piorun. Bo mają, oni kupili taki mikrofon z takim pogłosem, z takim echem. No mówię, no zajebiście, no po prostu tak, no teraz to ja będę miała, super, po prostu rewelacja. O, słyszycie? No, tutaj się niebawem zazieleni, tutaj w tych oponach palmy mi rosną. No, mają rosnąć, one tak na dobrą sprawę to już by mogły wystawać z tych opon. <laughs> Alu podlewa palmy. A te śmieciuchy koło tego, no to mógłby sprzątnąć, ale przecież jak Ela nie powie, to się przecież nie domyśli. Chociaż czasami się domyśla, tak. A to ja wtedy takie oczy robię, <laughs> że no really? On się domyślił, no. Ale ogólnie, jak na Afrykańczyka, to dobry chłop. Dobry. Wykonuje <laughs> moje polecenia, nie pyskuje. No, także... I tak mam wrażenie, że on się chyba mnie boi. No. A żeby nie było, to pracuję w policji. No, tak trzeba. Tak trzeba robić, żeby się policjanty ciebie bali. Policjanty, tak, policjanty ciebie bali. <laughs> Nie no, ogólnie to... Bo trzeba, bo z nimi jest, szczerze mówiąc, z nimi jest ciężko. Z nimi jest ciężko pracować, z nimi oni mają problemy, nie wiem, ze zrozumieniem i należy wydawać krótkie komendy, bo jak zaczniesz tłumaczyć, im dłużej mówisz, im dłużej tłumaczysz, to już te ich dyski już nie kodują, już nie zapisują. <laughs> Także I się chyba jakiś następuje reset i błąd systemu. <laughs> Coś takiego, coś w tym stylu, no. Także ja muszę się nauczyć, bo ja to jestem bardziej taka gaduła. Bo jakbym chciała coś wytłumaczyć, to u mnie musi być z detalami, a tutaj się właśnie nauczyłam, żeby oszczędzać słowa i tak. No dobra, no to by było na tyle tej melodii kojącej uszy i duszę. <laughs> No widzicie, a ja mam tutaj tak co wieczór. No, fajnie, fajnie, przecież, że fajnie. Do usłyszenia, do zobaczenia.